Witamy Państwa ponownie w naszym programie Bozena Wisniewski Show. Bez stresu przy zmianie adresu. Dzisiaj zajmiemy się tematem obniżania podatków na dom. Czy to w ogóle jest możliwe? Czy da się to zrobić i jak to zrobić? Zapraszamy. Witamy serdecznie w Bozena Wisniewski Show. Bez stresu przy zmianie adresu. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie i zapraszamy.
Dziękujemy.
Każdy z nas boryka się z tym samym problemem, czyli podatkami. Szczególnie teraz, kiedy wartość domów jest wysoka, podatki na domy również rosną. Co można zrobić? Czy są jakieś opcje, aby obniżyć te podatki? Dzisiaj przedstawimy Państwu możliwości, jakie macie w najbardziej popularnych regionach, czyli w Mercer County w New Jersey i w Pensylwanii w Bucks County. Zaczniemy dzisiaj od New Jersey, czyli Ewa wytłumaczy nam, jak wygląda ten proces i co możemy zrobić, aby te podatki obniżyć.
Jeżeli chodzi o Mercer County, czyli New Jersey, macie Państwo dwie opcje, którymi możecie iść. Pierwszą opcją obniżenia wysokiego podatku jest udanie się do townshipu, w którym kupiliście Państwo dom. Jest to na przykład Lawrenceville, Hopewell, Hamilton czy Ewing. I tam macie Państwo prawo złożyć pierwszą apelację. Niektóre township dadzą Państwu opcję obniżenia podatków, jeśli macie Państwo na przykład wycenę domu lub możecie przedstawić compsy domów, które sprzedały się przez ostatni rok i są podobne do Waszych pod względem ilości sypialni, łazienek i wielkości. Po przeanalizowaniu wszystkich dokumentów township może Państwu zaproponować mniejszą cenę wartości domu i wówczas nie musicie iść do sądu, żeby obniżyć podatek. Jeśli jednak ta kwota, którą otrzymacie Państwo z townshipu, jest dla Państwa niewystarczająca i wciąż za wysoka, to możecie odwołać się do sądu. Taki sąd odbywa się w Trentonie i składanie papierów odbywa się do 1 kwietnia. Dokumenty należy złożyć do sądu, do tak zwanego Board of Appeal, lub składacie je do townshipu, w którym znajduje się Państwa dom. Jest również opłata z tym związana i zależy ona od wysokości wartości domu. Aby się odwołać, również potrzebujecie dodatkowe dokumenty, czyli należy przygotować 5 compsów sprzedaży podobnych domów. Potrzebujecie oczywiście podać również swoje imię, nazwisko, adres zamieszkania, jaka jest obecna wartość domu, jaki jest assessment na ziemię i assessment na budynek.
Możecie również użyć raport od appraisera, czyli wyceniodawcy, jeśli pokazuje, że wartość domu jest mniejsza. Następnie czekacie Państwo na datę wyznaczenia rozprawy i przyjeżdżacie oczywiście do Trenton. Tam znajduje się komisja składająca się z 8 członków, na czele których znajduje się przewodniczący, który będzie prowadził z Państwem rozmowę. Również tam znajduje się osoba z townshipu. Podczas tej rozmowy przedstawiacie Państwo compsy sprzedaży domów, tych, które ukazują, że wartość Waszego domu powinna być niższa niż jest obecnie, a township przedstawia wówczas swoje compsy. Jeżeli pokażecie Państwo, że coś rzeczywiście jest umotywowane, że wartość Waszego domu jest zawyżona, możecie otrzymać obniżenie podatku. Należy pamiętać, aby dokumenty takie jak compsy sprzedaży domów czy Appraiser Report zostały dostarczone do sądu 7 dni przed rozprawą, aby sąd mógł się z nimi zapoznać.
Teraz już wiecie Państwo, jak to wygląda w New Jersey, a co się dzieje w Pensylwanii, czyli w Bucks County. Co tam możecie Państwo zrobić i jak to zrobić? O tym opowie Państwu Kasia.
Jeżeli chodzi o Bucks County w Pensylwanii, to macie Państwo prawo do odwołania się i poproszenia o obniżenie podatków na dom. Jak to wygląda, ten proces? Wypełniony wniosek wraz z wymaganą opłatą $50 i odpowiednimi dokumentami muszą być dostarczone do Board of Assessments Appeal w Doylestown lub w specyficznym township. Na rok 24 musi być wniosek złożony przed 1 sierpnia 2023 roku. Aplikację można pobrać z ich strony internetowej. Komisja ta zajmuje się określeniem aktualnej wartości rynkowej wszystkich nieruchomości w danym township i to tam Państwo mogą złożyć wniosek o obniżenie podatków. Zarząd spotyka się w pierwszy i trzeci wtorek każdego miesiąca w Doylestown. Informacje, jakie Państwo potrzebujecie do wypełnienia aplikacji, to imię i nazwisko oraz adres wnioskodawcy właściciela domu, aktualna wartość domu, jaką ustalił township, cena i data zakupu oraz suma wartości domu, jaka powinna być zdaniem właściciela. Dodatkowo należy uzasadnić, dlaczego Państwo uważacie, że Wasz podatek za dom powinien być obniżony, a co za tym idzie, załączyć adresy trzech domów z okolicy o podobnych rozmiarach, które zostały sprzedane w ciągu ostatnich miesięcy, dla porównania cen podatków.
Oczywiście domy te powinny mieć niższe podatki niż Państwa dom, ponieważ na tej podstawie zwracamy się o obniżenie podatków. Ważne też jest załączenie na aplikacji, czy chcecie Państwo uczestniczyć na sali sądowej w czasie procesu odwołania, czy też nie. Przy procesie odwołania macie Państwo prawo do korzystania z usług adwokata lub możecie reprezentować siebie sami. Jeżeli macie Państwo wycenę od wyceniodawcy, to też może być to dołączone jako dodatkowy dokument.
Czyli jak Państwo widzicie, są opcje, aby spróbować obniżyć chociaż trochę obecne podatki na dom. Proszę pamiętać, że musicie się do tego bardzo dobrze przygotować. Mamy nadzieję, że te informacje pomogą Wam w tym. Jeżeli będziecie mieć jakiekolwiek pytania albo potrzebujecie aplikacji bądź adresu do sądu, gdzie tą aplikację złożyć, proszę dzwonić. Dzisiaj serdecznie dziękujemy za uwagę i zapraszamy Państwa na kolejny odcinek naszego programu.